No, dzisiaj już mamy więcej do pokazania. Okna są prawie wszystkie. Tutaj w garażu. Tu łazienka, spiżarnia. Tu jest to największe. Stoi, ale jeszcze nie jest obrobione. Tu jest drugie. Tutaj kuchnia. No i będzie się otwierać. I tu takie ogromne okno. Mów. No i taki widoczek z okna. Elegancko. Teraz góra. Klamek nie ma. To na taras nie wyjdziemy. Ale solidne okna widać. Grube ramy. No i ścianki działowe powstają. Pomieszczenia. Okna do sypialni.
Garderoba, sypialnia, druga sypialnia, gabinecik i tu pralnia. Tutaj pralnia i łazienka tutaj. Komin wentylacyjny. Dobra, idziemy do sypialni. Fajne dwa okna otwierane. No już jest ciekawie. Garderoba. Dobra. I tyle. Dobra, pa pa.